Cześć! A dzisiaj witam się z Wami w takim wydaniu. Jestem w piżamce. W ogóle to jest ta, którą dostałam na Mikołajki z pracy, jak robiliśmy sobie Secret Santa. Powiem Wam, wygląda rewelacyjnie. Bardzo mi się podoba i jest bardzo wygodna. A w tle oczywiście widzicie <laughs> Garfielda, który też się przegląda. Tak, Garfiś? No i tak wyglądają te skarpetki. W sumie Wam nie pokazywałam. Ale wczoraj na Wigilii dostałam od cioci i wujka takie słodziaśne skarpetko, butki. One mają w ogóle taką podstawę. O, Garfield się wącha. <laughs> Oczywiście on musi być zawsze. Także tak. Cześć, Garfield. No cześć. Przywitasz się z nami? No, także tak wyglądają. Są mega cieplutkie. W ogóle one mają takie futerko tutaj. Także powiem Wam rewelacyjnie. O, coś mnie wyostrza. No, a ten mały agencik koło mnie sobie chodzi, wącha mi kapcie. Tak, a dzisiaj robię sobie mały relaks, małe poranne spa. I dlatego tak śmiesznie wyglądam, <laughs> jak widzicie. W ogóle mam taką fajną maseczkę, którą dostałam od mojej przyjaciółki Oli z Polski, która jest dwuetapowa. Pierwszy etap to jest tak, że grzeje, a później jest maseczka chłodząca. Także ja mam ten etap pierwszy na razie. I powiem Wam, tak fajnie cieplutko jest na twarzy. Zaraz ją muszę spłukać, bo już 2 minutki minęły. Najpierw w ogóle się ją rozprowadza i masuje twarz w formie, bo ona jest taka po prostu peeling maska. Więc ciekawa jestem, jak będzie efekt. Nigdy w życiu nie miałam takiej dwuetapowej maski, także zobaczymy, co z tego będzie. A tak wygląda drugi etap, czyli maska chłodząca. Powiem Wam, <laughs> naprawdę chłodzi. Na początku miałam takie wrażenie pieczenia. Może nie było jakoś tak bardzo silne, ale było niestety. W ogóle ja mam wrażliwą cerę, także i naczynkową, gratisowo. Także ja wszystko bardziej odczuwam niż normalnie, jak ktoś na przykład ma albo mieszaną cerę, albo normalną. Ale powiem Wam, po, nie wiem, 15-20 sekundach już to pieczenie minęło i teraz jest takie przyjemne bardzo chłodzenie. Aż mi zimno <laughs> troszeczkę. I zaraz Wam pokażę w ogóle, jak wygląda ta maseczka. Dam Oli i zamiast na jedno użycie będę mieć tą maseczkę na dwa użycia. Wolę po prostu mieć cieńszą warstwę i później kolejny raz, niż nawalić grubą, a później tego nie móc zmyć, bo Ola powiedziała, że niestety jak się weźmie za dużo, to później ciężko zmyć, więc po co mam się męczyć. Także skorzystałam z rady Oli i mam po prostu maseczkę na dwa użycia.
A w ogóle maseczka wygląda tak. Ona w ogóle była tak ładnie zapieczętowana. O, tak wygląda, ale wiadomo, zapomniałam oczywiście nagrać przed tym, jak ją rozpakowałam. Więc tak, pierwszy etap to, jak widzicie, jest to rozgrzewający peeling sauna, oczyszczający pory. A drugi etap to jest chłodząca kriomaska zwężająca pory. Także tak to wygląda. No i powiem Wam, faktycznie działa ta maseczka, w sensie, wiadomo, efektów po pierwszym razie nie spodziewam się jakichś spektakularnych ani nic takiego, ale naprawdę jest wielka różnica między chłodzeniem a między uczuciem ciepła, wręcz gorąca momentami. Więc powiem Wam, naprawdę Eveline zrobiło rewelacyjną maseczkę, zawsze coś innego i domowe spa trwa dłużej. Dlatego, że wiadomo, najpierw peeling, później maseczka i można się relaksować. Później jeszcze pewnie sobie nałożę coś pod oczy, więc dzisiaj zrobię sobie taki beauty day. <laughs> A kto sobie tu śpiucha, co? Śpisz sobie na kocyku różowym, tak? Ojejku, zmęczony kotek. Tak? W ogóle patrzcie, jak sobie uroczo leży. No, tak. Garfik sobie leży. Taki duży kotek już jest, tak? Jesteś dużym kotkiem? No, no cześć. <laughs> O, oczka się same zamykają, zmęczony. I co ty robiłeś w nocy, że teraz śpisz, co? <laughs> O, nie mogę, on jest dobry. O, jak ucho się odsuwa na jedną stronę. Tak słucha, tak? <laughs> Fajnie rusza tym uchem. No, ruszaj uchem. Już nie chcesz. No cześć. I teraz inaczej sobie leżysz, co? Łapki przykurczone, tak? Ojejkuś. Co tu się dzieje, co? <laughs> No cześć, słodziaku. No cześć. Śpiuchasz sobie, tak? Patrzcie, jak śmiesznie mu oczka lecą. Tak? Nie dają ci spać, tak? Ojej. O. <laughs> Co to za mały słodziak? Co tam patrzysz? Co tam jest? No co tam jest, co? W ogóle patrz, jak on ma fajnie przykurczone te łapusie. Takie skulone, aż nie widać. Gdzie masz łapki, co? Gdzie masz łapki? To się tak myje, co? Mały czyścioszku. O! <laughs> Ale masz długi języczek, co? To ma taki długi język, co, Garfik?
Także tak, tak słodziaczek się myje. Tak, będziesz czyściutki. I pokażę Wam dzisiaj moje paznokcie, które sobie robiłam. Takie świąteczne, złoto-czerwone, ale powiem Wam, efekt mi się naprawdę podoba. W sumie bardziej może na tym zobaczycie tle niż na tamtym. W ogóle ładnie się naprawdę błyszczą i lakiery są z Semilaka. Tylko top jest z Neonail, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają lakiery. I lakiery, których użyłam, to 37 Gold Disco i 25 Glitter Red. I one są z Semilaka. A tu jest nowość, która trafiła mi się w kalendarzu adwentowym z Essence, czyli Top Coats świecący w ciemności.
No cześć, kto tak sobie leży na mnie, co? <laughs> Żeby ci zgasić światło, tak? Przykryłeś się łapką. Tak. Co to za kotek? Cześć. No co? Ojejku, jejku.
Sobie słodko śpisz, co? <laughs> Taki powyginany jesteś, co? Że ci wygodnie. Ojejku, jejku, kto tak sobie gryzie, co? <laughs> O, mam ci podać? <laughs> Ale ty się fajnie bawisz tym, co? Radość kotka, tak? Zabaweczki. No. Ktoś tak ładnie bawi, co? Ojej. Tak sobie trzymasz, tak? No, kotek słodziak, tak? Dzięki. Ojej, kto tak gryzie, co? Kto tak gryzie? Hop. No, co masz? O, złapałeś? Tak? Ojejku, jejku, kto tak złapał? No. Co ty masz, Garfik? Puszczasz tak, żeby ci podać znowu, okej. Trzymasz? Uwaga, hop. Pięknie złapałeś. No, już nie? Okej. A kto ukradł moje grabki do masażu, co? Mówisz, wstydzisz się, tak? Już mi oddałeś, dziękuję. Tak, zabawka, zabawa. Jest zabawa życia. Gdzie ty tam sobie go schowałeś, co? Pod łóżko. Tak, cześć. <laughs> No cześć, gdzie masz zabawkę? O, jaki przekręt. Niczym chwikołek, co? Czego szukasz pod łóżkiem? Co tam widzisz, co, Garfieldo?
Pływasz sobie po panelach, tak? Czego ty tam szukasz? No powiedz. Jakich skarbów szukasz pod łóżkiem? Myślisz, że tam jest więcej twoich zabawek, tak? Jutro zobaczymy. No cześć. Kto tak mruczy? Jesteś małym mruczącym kotkiem, tak? <laughs> Ogonek lata oczywiście. Co, chcesz zabawkę swoją? O, jaki chwyt. Tak, to tak złapał. No, ślicznie. Złapałeś swoją zabawkę, tak? Ojejku, jak się bawi ten kotek. No nie pogadasz. Cześć! <laughs> Mówisz, nie chcesz być nagrywany, tak? Koniec nagrywania. <laughs> O, co tam wyprawiasz, co? Chowasz sobie zabawkę, tak? Pod łóżko. Żeby nikt jej nie zobaczył. No, ale jesteś spryciula, co? <laughs> W ogóle patrzcie, jak on jeździ. Nie mogę z tego kota. Był tutaj na początku, a praktycznie w ogóle nie wstawał, tylko jeździł, jak widzieliście, tymi łapami się odpycha i normalnie jeździ po panelach. <laughs> Także śmiesznie w ogóle. No cześć, kto to idzie? Tak, idziesz się przywitać? <laughs> Okej. No, wpychasz pod łóżko, tak? <laughs> A każdej strony musi obejść. O, taki mały agent. Jak patrzy w ogóle. O, patrzcie na to. Fajnie główkę wykrzywia. <laughs> Co tu się dzieje, co? Co ten kotek kombinuje? No. O, będzie atakował. Jest! <laughs> O, nie mogę z niego. Tak on godzinami może normalnie się bawić. Można go tak obserwować, tak? Przywitasz się?